Ta butelka jest troszkę jak taka słynna piosenka, nie wiem, czy kojarzycie. O. Nie wiem, czy kojarzycie tę pioseneczkę, ale tak bym tą butelkę to jest charakteryzował. O.
Wymarzona, tak jak z mojego snu,
O. Taka śliczna, że aż brakuje tchu. Ta jedyna, która coś sobie ma, zjawiskowa. I patrz teraz, nie? Dlatego kocham ją mocno. Ja wiem, że nie liczy się nic. Oprócz niej ona buzię ma słodką. To ta, która szczęście mi da. Opa!
Dlatego kocham ją
Mocno, ja wiem, i nie liczy się nic. Oprócz niej ona buzię ma słodką. Opa! <laughs> Ja cię kręcę. Niesamowite, stój po prostu. Dobra. Patrz, i on wyszedł, nie? Patrz, i wyszedł dwa... No, agenci, nie? Dwa razy się wywaliłeś, gościu, nie? No proszę cię. Tak, stój. Raz kliknij, patrz, ropuję cię. Dobra. Tak. Witam, cześć młodo. Nie wiem, co się dzieje, nie? O kurde blade. Oj, będzie grubo. Nie wiem, co się dzieje. Ratunku! Ratunku! Dobra, ja też nie wiem, co się dzieje. Dobra, lecę dalej. <laughs> Nie wierzę, nie? Ja spasuję, bo się zgubiłem. Jak on się, gdzie on się zgubił, chłopaki? Kto mi to wyjaśni? Gdzie on się zgubił? Jak on się, gdzie on się zgubił? Po co ja te flaszki rzucam? Po co tego Discorda wrzucam, słuchajcie? Siedzi tak naprawdę 15 osób na Discordzie. A cała reszta gdzieś tam na Janusza przyszła, nie? <laughs> Fuck, ten tam... Patrz, patrz, stoi, stoi, patrz! Stoi, nie! Luka, co ty robisz? Luka, nie! Tam jeszcze stoi ktoś? Nie, tutaj na mnie ropę, ropę na mnie, ropę na mnie. Wywaliło mnie? Okej, dobra, dawaj na mnie ropę. Nie, dobra. Ale to dawaj szybko, tu ruchy, bo ludzie na ciebie czekają, Luka. Jakbyś teraz spacer farmera robił, nie czekasz, nie robisz się Drugi raz spadł. Dacie radę, słuchaj, dobra, nie dacie rady pewnie, co teraz? No i teraz jest misja hardkorowa. Słuchaj, teraz jest taka akcja. Teraz jest tak. Ja będę trzymał wszystko na dole, a wy za chwilkę będziecie musieli zrobić hurapa jednego, dwa razy na tron i potem jak was teleportuję od razu hurapem do góry. Czyli od razu jak drugi raz na tron wejdziecie, to będziecie przy tym, przy hurapie. Czyli nie chodzić i od razu hurapa. Za chwilkę, dobra? Jakbym tak mógł was prosić o taki tutaj wstępniaczek, to będzie gdzieś tam idealnie, nie? Więc ja to biorę na siebie, a wy musicie zrobić hurapa i tyle. Dobra? Let's go.
1, 2, 3 o'clock, rock.
Dobra, dawać.
5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock.
Hura, a, nie przy mnie. No chłopaki, no gdzie? Tutaj, po co wy tu?
9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock.
Nie, no to chociaż trochę ogarnij.
We're gonna rock around the clock tonight.
Dobra, dawać, no i robicie hurapa.
Put your glad rags on.
I hurapa robicie, no na dole.
Join me, hon. We'll have some fun when the clock strikes one. We're gonna rock around tonight.
Wszystko ja trzymam, nie?
We're gonna rock, rock, rock till broad daylight.
Wyszliście?
We're gonna rock, gonna rock around the clock tonight.
I hurap, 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 no ale nie tam! Nie tam! Halo, no miałeś się nie ruszać!
When the clock strikes 2, 3, and 4, if the band slows down, we'll yell for more. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight.
Opa! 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 La mama mana! Para! Araskanana! Opare! Ej, powiem wam tak całkowicie poważnie. Kiedy jebniesz 15 sztuczek w godzinę, nie? Kiedy jebniesz 15 sztuczek w godzinę, bo tak to wczoraj wyglądało, słuchajcie, że ja 15 sztuczek w godzinę jebnąłem, nie? Po 15 sztuczkach, słuchajcie, stary nawalony, słuchaj, ta... Po 15 sztuczkach gdzieś tam. Wczoraj półtorej butelki poszło. No i można, słuchajcie, efekty widać. <laughs> Piękny, piękny klik. Każdy bombę rzucił, nie? Masz dosłownie... Mam tak. Wracam, słuchajcie, do studia po 2 dniach, czyli nie było mnie w niedzielę, nie było mnie w poniedziałek. Mam 17 parceli z imbu. Wyobraźcie sobie, otwieram depo i jest 17 parceli. I jest tak, jeden gość wysłał mi itemki, wysłał mi, słuchajcie, na przykład kasę, ale wysłał mi 50k, a dał, a 7 imbu jest, nie? No i wiadomo, że brakuje 700k. I on potem tak, wysyła mi drugiego parcela. Jeśli jesteś na streamku, to cię kocham, gościu. Wysyła mi potem drugiego parcela, gdzie wysyła mi 300k. No dobra, brakuje 400. Potem się jorgnął, słuchajcie, że brakuje w tym parcelu jeszcze kolejnych 4... No, że czegoś tam brakuje w tym parcelu, nie? To dosyła mi 25, słuchajcie, robbeltów, 5 grimliczy I 20k. I 50 dla mnie za fatygę, nie? Ja już mam łeb rozjebany, bo ja już nie wiem, co ja mam robić teraz, nie? Bo ja nie wiem, po co te itemki, na jakie imbu, bo on mi tutaj taktycznego mindfucka robi, ale na przykład nie wyśle Silencer Clubów, bo jemu się wydawało, że on wysłał. I wtedy siedzisz i rozkminiasz, bo masz 17 parceli i masz taki spam, że już w którymś momencie zajechałeś i źle zrobiłeś to imbu. No i to jest, powiem wam, niesamowite. A praktycznie dzisiaj też była taka sytuacja, że miałem chyba 11 parceli. A ostatnio jak wróciłem po dwóch dniach też było właśnie 17 parceli i ten cały mindfuck. I ja potem siedzę tym bobem 40 minut i ogarniam, które imbu do czego i o co chodziło, nie? W ogóle, słuchajcie, w piątek nie ma streama. Półtorej roku nie był... Przez półtorej roku dzień w dzień w piątek był stream, nie? Znaczy tydzień w tydzień w piątek był stream. I Slowkowa tak do mnie mówi. To będzie nasz pierwszy wspólny piątek spędzony razem, ale fajnie. Mówię, kurwa, no nie fajnie, bo gdyby nie Pacześ, gdyby nie to, że idę na Torwar na Paczesia, to bym zrobił biesiadę, bo to mi wybija rytm, nie? I ja mówię, no nie fajnie, raczej piątki bym chciał dla chłopaków zarezerwować, tak? Dla chłopaków. Znaczy nie powiedziałem, że dla chłopaków, bo by się obraziła. Powiedziałem po prostu, słuchaj, to, że no piątki to jest taki mój dzień pod biesiadę, taki mój dzień resetu i tyle, nie? I ona mówi, mam nadzieję, że to nie ostatni piątek spędzony razem. A ja mówię, kurwa, mam nadzieję, że ostatni jednak. Bęk poszło. Zrobiłem dla niej specjalnie niedzielę, słuchajcie, najlepszy dzień, jaki może być w streamingu niedziela, nie? Wolny. Od roku jest niedziela praktycznie wolna. A jeszcze tu by mi się w ten piątek chciała wpierdzielić, nie? No bo zawsze w soboty masz te horrory, w piątki masz biesiady. Ja bym chciała, żeby w niedzielę tutaj jeszcze był czas dla mnie. Mówię, no tak niekoniecznie, niekoniecznie. Wkurwionego tofika sąsiadów. On szczeka cały dzień, nie? Wyobraź sobie tylko szczekacza, próbujesz, nie wiem, napisać książkę, nie wiem, co, próbujesz popracować, nie? Masz pracę zdalną z domu i ten tofik napierdala dzień w dzień, nie? I tak jest łuf, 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 ty chuju, łuf, ty chuju, łuf. I po prostu coś takiego. Jest takie wybicie jakby, nie? Taki wkurwiony tofik sąsiadów. Najgorsze, co może być. I on to jest taki szczekacz, który ci będzie napierdalał pod oknem przez cały tydzień, jak masz tę pracę zdalną. No nie skupisz się, no nie skupisz się. I tak samo niektórych rzeczy, słuchajcie, nie przeskoczysz, no taka prawda. Odprzepraszam, jest coś malował? Tak, Fifalaka sobie chcę malować, no. Będzie tak, słuchajcie, osobna farbka będzie na Fifalaku, a jeszcze jedna będzie na same jajka, nie? To już pod Wielkanoc będzie, także musimy tylko kolory jeszcze dobrać. I co chcemy na tym Fifalaku umieścić? Malować, to jest ciekawy gdzieś tam świat, nie? Pomalować, trzeba zakręcić? No tak, no jak już zamalujesz, to potem helikopter możesz robić. Możesz w ogóle sobie śmigło zrobić w kolorze helikopteru, nie? Helikoptera. I wtedy wiadomo, i jest coś takiego wtedy, nie? Wyobraź sobie dobry gdzieś tam czas, taki, że pijesz sobie na przykład drinka albo nie wiem, na randce jesteś w jakiejś knajpie, słuchaj, pięciogwiazdkowa knajpa, słuchajcie, u Rafała Paczesia w Łodzi.
No lepiej nie będzie, nie? 5 gwiazdek, słuchaj, Rafał, patrz, specjalnie knajpę robił gdzieś tam, ledwo, ledwo ta knajpa przetrwała. Wyciągasz, słuchaj, robisz sztuczkę, wyciągasz helikopter w ogniu i teraz gibiesz się do prawej, do lewej, do przodu, do tyłu i jest takie coś. Helikopter, helikopter wlatuje teraz, nie? Można? Pewnie, że można, nawet trzeba. Aha, pek! Lecimy tutaj sobie w tym pięknym składzie. <laughs> Haha, dobra. Taczełek japę tu drze, bo czuję się jak... Nie powiem gdzie. <laughs> Taszeł, ty przestań prześladować. Nie, dobra. Już nic nie mówię, Staszek, przepraszam. Nie? <clears throat> Już trochę ponosi, nie? Trochę ponosi. Już badzik masz, jeśli masz, słuchajcie, same VIPy, nie? Same VIPy. Niektórzy to siedzą to od początku zęby, bo już tam wyżą. Slowek, kurwa, i taki Saszełek, nie? Slowek stypa jest, stypa jest Slowek, Slowek stypa, stypa. I słuchasz takiego Saszełka i masz takie coś, o kurwa, naprawdę tak jest? To co ja mam tutaj całą butlę wybzdulić gdzieś tam, zajechać się, akurat wszystkich świętych, to mi świeczkę postawisz, co? Aha, to? Żeby tutaj nie było stypy? Dobrze, dobrze. Stypa, Slowek, stypa. <laughs> Nie, żartuję, Staszek, żeby nie było, to są żarty. Jak w stand-upie, to są tylko żarty. Wiadomo, chujowe żarty. W ogóle miałem taki dźwięk jakby takiego...